Csillagok, Hajdunáról fúj a szél.
Dlaczego dzisiaj nie da się odbierać radiofonii
Ezeket a számokat mindig, amikor tanultuk, meghallgattuk, és táncoltunk hozzá természetesen, mert az, az úgy jó, hát a tánc, a zene, az nagyon szorosan összekapcsolódik.
nadawanej w modulacji A M, czyli fal długich, średnich, krótkich. No, mamy takie radio.
Mit a
To jest jakościowo bardzo dobre radio.
pályafutásának a legfontosabb az eddigi pályafutásának legfontosabb állomás helyének, vagy eseményének?
<clears throat> Odbiornik z lat dziewięćdziesiątych. W tym momencie mamy nastawione, nastawioną częstotliwość Kossuth Radio z Węgier.
A diákjaimnak a sikerét. Legyen az egy o ká pé bé magyar nyelv verseny, vagy egy kazinczy verseny országos, és a diákjaim elnyerték a Kazinczy emlékplakettet, vagy édesanyanyelvünk verseny, vagy bármilyen zenei verseny, amire eljutottunk, és a gyerekek sikert értek el, és boldogak voltak.
Nadajnik znajduje się w Solt, jakieś dziewięćset kilometrów ode mnie w tym momencie. Słychać bardzo ładnie. Popatrzcie teraz, co się stanie.
A tanárnak az a legnagyobb élmény, hogyha a diákjai eredményt mutatnak fel,
Odbiór praktycznie niezrozumiały.
mert az akkor jó egy tanár, hogyha a diákjai is előre mennek. Büszke vagyok arra, hogy van német zenetanár, nagyon sok óvónő, tanítónő, magyar tanárok is, illetve ha műszaki pályára is mentek, vagy más területre, és magával vitték az irodalom szeretetét, vagy a vers szeretetét, vagy a színház szeretetét, és visszajeleznek, hogy emlékszik tanárnő, milyen jó volt abban a színházban, és azóta mi is járunk színházba.
Chcecie coś ciekawego jeszcze zobaczyć? Latarka Bernera, dość dobra. Koniec radia. Pilot. Co ciekawe, zauważyłem, że dobra latarka Olighta, chociaż ten Berner też nie jest zły,
A családomat is elviszem a színházba. Tehát ezek jelentik számomra a szakmai sikert. Akkor, amikor tanítom őket, akkor is van némi visszajelzés, de igazán a felnőtt életükben és az újbóli találkozás alkalmával a visszajelzések kapcsán jönnek ezek az információk, hogy érdemes volt mégis foglalkozni, és megmutatni sok mindent a kultúrának a gazdag tárából.
nie robi radio problemów. Za chwilę znajdę jakąś rozgłośnię na falach ultrakrótkich, gdzie jest nadawana modulacją F M i zobaczymy coś ciekawego.
A Kazinczy díjat a mi elképzelésben. Munkámat az el
Wir auch daraus ziehen können.
Lösungen für solche Probleme wollen die Behörden in Arbeitsgruppen entwickeln. Sprich, die Verzahnung der Behörden in Sachen Digitalisierung soll enger werden.
Nic nie robi
Im Jahr zweitausenddreiundzwanzig könnte das auch eine Selbstverständlichkeit sein.
ani telefon,
Vor allem, wenn man bedenkt, dass schon vor zehn Jahren die damalige Kanzlerin Angela Merkel das Internet als Neuland bezeichnet hat.
ani latarka. To niestety wynika z własności modulacji
Ich bin auch sehr überzeugt davon, dass es kein Neuland mehr ist, schon lange nicht mehr.
Sagt deshalb auch die Präsidentin des Bundesamts für Sicherheit in der Informationstechnik, Claudia Plattner.
amplitudowej A M, która jest wrażliwa na zakłócenia amplitudowe.
Ich glaube, es ist einfach nur die, ich sag mal, Formalisierung ein Stück weit einer ohnehin bestehenden und guten Zusammenarbeit.
Ona jest właśnie używana na falach krótkich, długich, ultra, nie na ultrakrótkich, przepraszam.
Ganz sich gemeinsam miteinander vernetzen.
Długich, średnich, krótkich. Na ultrakrótkich używa się F M-u, który jest w ogóle niewrażliwy na zakłócenia amplitudowe.
Allerdings, in Bonn gibt es derzeit dreißig Bundesbehörden.
<clears throat> No ale niestety fale ultrakrótkie mają dość niskie zasięgi. To się kolokwialnie, potocznie mówi. <clears throat> Kilkadziesiąt kilometrów, maksymalnie niecałe dwieście i, i to wszystko. A tutaj mamy tysiąc, prawie tysiąc kilometrów.
I to wcale nie jest jakiś wielki rekord, bo na tym radiu bez zewnętrznej anteny, to jest tylko i wyłącznie antena kierunkowa, wewnętrzna.
Is, is. Is keresem.
Ten bacik teleskopowy jest tylko i wyłącznie do fal ultrakrótkich, a do A M-ów tak zwanych kolokwialnie, czyli fal długich, średnich i krótkich, to radio ma wewnętrzną antenę ferrytową, która też jest anteną kierunkową i nieraz trzeba radiem obrócić, żeby uzyskać zadowalający odbiór. A czy coś jeszcze można usłyszeć na A M-ach tak zwanych? Oczywiście. Po polsku w zasadzie tylko Polskie Radio, program pierwszy. Działały jakieś lokalne, gminne nadajniki, rozgłośnie na falach średnich, ale na przykład na sześć tysięcy dwadzieścia kiloherców można codziennie od godziny według czasu zimowego dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej, według czasu letniego dwudziestej drugiej do dwudziestej trzeciej w Polsce posłuchać polskiej audycji chińskiego Radia Międzynarodowego. Poza tym Węgrzy, Czesi, Niemcy, Anglicy, bardzo dużo rozgłośni rosyjskojęzycznych można posłuchać, jak się jest w Stanach Zjednoczonych. Tam bardzo często jest jeszcze używana ta modulacja, modulacja A M, właśnie ze względu na zasięgi osiągane na falach długich, średnich i krótkich, głównie to średnich i krótkich. Tam to jest jeszcze popularne. Niestety jakość audycji jest dużo gorsza. Do jakiejś muzyki w jakości hi-fi to się nie nadaje, ale żeby przekazać mowę, podstawowe informacje, fajna rzecz. Nie wiem, czy wiecie, z terenu Polski są wysyłane wiadomości, nadawane wiadomości dla Ukrainy i dla Białorusi też Polskie Radio się tym zajmuje.
Hogy a fiatalokat irányítsuk be.
Właśnie ze względu na to, że bez problemu można słuchać tak odległych nadajników.
Melyik korosztályt megkérdeznénk,
One są poza granicami tamtych krajów.
költő nevét, nevét fogja megmondani. Tehát az ő neve ismert mindenki számára.
Dziękuję za uwagę.
Szerettem.